Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dawno nie było żadnego filmu, ale dzisiaj są nowe nabytki. Znaczy już nie dzisiaj, już je miałem ze 2 dni. A są to gołębie kingi. Zamieniłem się za nie za kury. Za kury tam za szabo, z woliery tam trochę było tych kurczaków i jedną kurę niebieską, jednego koguta takiego tegorocznego, starszego. No. One normalnie chodzą tu, tylko ja teraz zamknąłem, żeby wam pokazać lepiej. No, to są już takie bardzo dobre te kingi, nie takie jak tamte, co miałem. No, tylko nie chcą się pokazać, ładnie się boją. O. I to są młode, te czerwone. O, tamten jest trochę starszy, a te dwa młodsze. I to są dwie pary. Tamto wiem na pewno, że jest samiec, tamtegoroczny. Tak, taki. O. No, te dwa jeszcze nie są wybarwione, jeszcze się pierzą. One będą takie ciemniejsze jak ten, bo już tu widzę, że im takie piórka się robią. Dobra. Jeszcze może te samca ładnego wam pokażę tu. Jeszcze tego jednego. Czy to nie są, jakoś się nazywała ta barwa, bo nie pamiętam jak. No bo to czerwony to jest, a akurat go tu nie ma, ale cały czerwony, a nie z białym tym. Dobra. No i te też puścimy. No, podobno same młode wychowują. No, zobaczymy.
No jak nie, to zawsze mogę pod te podkładać, bo te wiem, że wychowują przynajmniej dwie pary. No z tej nic się nie zmieniło tutaj. Już się chyba przepierzyły wszystkie. Tak wygląda tamten. Tu jest tego samego lęgu ten. Taki o, ładny już się zrobił. Wcześniej taki brzydki był, ale teraz mi się podoba nawet. Tu jest ten, no to są trzy młode. Wszystkie są młode, tegoroczne, te cztery, tylko te są ode mnie, z moich lęgów. No drugi rok to będę chciał po tych uchować więcej młodych i z nich zostawić, a te wtedy posprzedawać. Może tego żółtego jedynie bym zostawił. No nie tylko, no może jeszcze coś tam. No tu jeszcze są. O, tu jest ten czerwony. Para białych. No i dobra, teraz wam pokażę kolejnego nowego nabytka. Który... O, jest to indyk. Indyka jeszcze nie miałem. Tam go przegonię. No, zamieniłem się za niego, za białoczuby. Za kurę niebieską. Dwa te czarne koguty, jednego młodego, jeden stary był. I za kurę jeszcze jarzębiatą. Taki indor. Młody jest tegoroczny. Ale duży, bo patrzcie jaki do tego koguta. Nie chcę podejść nawet. No, a będę chciał jeszcze dokupić indyczkę do niego. Żeby na drugi rok był jakiś młoda może. No on jest od wczoraj chyba tu. No. A tu są te boliki, siano i słoma. Żeby nie mokło nigdzie.
Będę musiał im tu posprzątać. Dzisiaj albo jutro może im posprzątam. I tu im nowej słomy dam, bo i tak dużo jest. Żeby już na wiosnę tego nie było, bo będę chciał tu jeszcze ogradzać tak. Tu gdzieś takie. A ten. Albo na gołębie całe, albo jeszcze to na pół wezmę i połowa będzie na kurczęta, druga połowa na gołębie. Zobaczę. Bo tutaj to nie da rady z nimi, bo kury. Kury będą tam wchodziły, to im jajka niszczyły. No i karmę też nie mogę karmy im dawać, bo zaraz by kury zjadły. Jedynie im raz na jakiś czas daję tam kukurydzy i grochu, jak tu w kurniku, czy tam jak se wyjdą. No i bym też porobił takie gniazda na dole im. No. Tak do tej wysokości najwyżej, żeby było jedno i drugie na dole. Bo tak to nie mogę. No te to w ogóle nie praktycznie nie latają. No tak na tego wolika jeszcze wlecą, ale tak to wolą na ziemi siedzieć. No tu jest taki. O, ładne, krótkie ogony mają. O, tu se kura jajko niesie. No jajek to tak mi noszą na razie. Zależy nieraz. Wczoraj chyba 7 nawet było. Się zaczynają na razie ładnie już nosić. 7 to i tak dużo nie jest, jak kur to tu mam około 20. Z tymi młodymi wszystkimi. No i dobra, to już będzie tyle w tym odcinku. Możecie łapkę w górę zostawić, subskrypcję. Cześć.